Witam wszystkich serdecznie. Ja nazywam się Wioletta Łychtańska-Błaszczak i dzisiaj porozmawiamy o czymś, co jest niezwykle ważne dla nas wszystkich, bo jest to powietrze, którym oddychamy. A to, co wdychamy, nie zawsze jest zdrowe. Nie jest zdrowe, dlatego że no, może być zanieczyszczone. I dlaczego i skąd właściwie biorą się te zanieczyszczenia? O tym porozmawiamy ze specjalistą, a jest nim doktor Bartosz Czernecki, który właściwie o powietrzu i o tym właśnie, skąd się biorą te zanieczyszczenia i co w tym powietrzu jest, wie wszystko. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No to właśnie podstawowe pytanie pierwsze. Co to są, czym jest powietrze i skąd się te zanieczyszczenia biorą?
Zajmuję się modelowaniem procesów atmosferycznych na co dzień. To jest taka dziedzina, w której staramy się określić, jakie elementy, jakie procesy wpływają na własności powietrza atmosferycznego. Czyli tak w bardzo, bardzo dużym uproszczeniu staram się odpowiedzieć na pytanie, jakie procesy mogą w przypadku akurat modelowania jakości powietrza wpływać na pogorszenie tych, tych parametrów powietrza. Czy to zależy od parametrów meteorologicznych, czy to zależy właśnie od naszych antropogenicznych emisji. Więc jeżeli chodzi o jakość powietrza, to, to faktycznie tutaj mamy do czynienia z kilkoma źródłami emisji albo z, z wieloma substancjami, które mogą nam <clears throat> tą naturalną, powiedzmy, budowę atmosfery modyfikować, ten skład chemiczny atmosfery modyfikować.
No właśnie, powiedzmy, co zanieczyszcza w ogóle powietrze.
E, tak, no, mamy emisje związane na przykład z, z takimi substancjami jak tlenki siarki, które są związane właśnie ze spalaniem paliw kopalnych. Mamy emisje związane z tlenkami azotu, które są z kolei najczęściej związane z transportem. Mamy emisje związane z tlenkami węgla, mamy lotne substancje, które, które też, które też nam w dużym stopniu mogą pogarszać tę jakość powietrza. Natomiast w polskich realiach faktycznie największym problemem jest smog, czyli te pyły zawieszone. Pyły o średnicy aerodynamicznej poniżej dziesięciu mikrometrów, poniżej dwóch i pół mikrometra i to jest to, z czym się chyba w największym stopniu tutaj borykamy, jeżeli chodzi o jakość powietrza w Polsce.
Sporo tego wszystkiego i brzmi to dosyć poważnie, więc spróbujmy powiedzieć też, jak to wpływa na nas i jak to wpływa na środowisko w ogóle.
Jeżeli chodzi przede wszystkim o te substancje pyłowe, w momencie, w którym oddychamy takim zanieczyszczonym powietrzem, te substancje dostają się do naszego układu oddechowego, osadzają się na ściankach naszych płuc. Im mniejsze są te, te drobiny zanieczyszczeń, tym, tym bardziej w głąb naszego organizmu one mogą wnikać, tym, tym głębiej się one dostają do płuc. No i jeżeli teraz takie substancje, zwłaszcza pyły, zawierają na przykład substancje kancerogenne, to trafia, trafiając przez układ oddechowy do krwiobiegu mogą powodować między innymi nowotwory, mogą powodować astmę, mogą powodować ogólne problemy z układem oddechowym. I tak się szacuje, że około pięćdziesiąt tysięcy nadmiarowych zgonów w Polsce jest właśnie związanych ze złą jakością powietrza. Także jest to na pewno bardzo, bardzo poważny problem. Natomiast ten problem nie dotyczy tylko i wyłącznie nas jako ludzi, również przyroda też boryka się z tym, jeżeli powietrze jest słabej jakości. Jeżeli mamy związki siarki, które się dostają do atmosfery, to w tym momencie mogą powstawać kwaśne deszcze. Jeżeli mamy substancje pyłowe, które się osadzają na receptorach roślin, no to też w tym momencie procesy fotosyntezy są osłabione, więc mniej tlenu, który jest dla nas potrzebny do funkcjonowania. Więc tutaj te, te związki są na pewno takie wielo, wieloczynnikowe.
Na pewno jest coś takiego, co my możemy zrobić, żeby poprawić tą sytuację.
Powinniśmy przede wszystkim ograniczyć ilość tych pieców, zwłaszcza w indywidualnych gospodarstwach, które, które właśnie emitują związki przede wszystkim związane ze spalaniem paliw kopalnych, przede wszystkim węgla. Jeżeli tutaj weźmiemy pod uwagę, że część mieszkańców też spala śmieci, które powodują dodatkowe emisje właśnie tych kancerogennych związków, no to tutaj ten problem się e, niestety nasila. Więc powinniśmy zrobić wszystko, żeby wyeliminować te, te właśnie kopciuchy, wyeliminować piece pozaklasowe i jak najwięcej, jak najwięcej tych budynków podłączyć do miejskiego cieplika, tam gdzie się nie da przejść z paliw stałych na przykład na pompy ciepła lub ewentualnie paliwa gazowe. Rozwiązania termoizolacyjne są, są jak najbardziej wspierane, bo w wielu przypadkach to jest to, od czego powinniśmy zacząć, jeżeli chodzi o termoizolację. No i też mamy kwestie związane z transportem, który odpowiada przynajmniej za kilkadziesiąt procent emisji, zwłaszcza substancji azotowych, ale też pyłów zawieszonych do, do atmosfery. Też możemy coraz częściej wybierać rozwiązania, które są niskoemisyjne, nie tylko wymieniać żarówki, nie tylko wymieniać piece, ale też przesiadać się z samochodów na przykład na komunikację publiczną czy, czy na rowery.
Powiedział pan doktor o tym, co można zrobić w domu, co można zrobić w mieście, no ale jest jeszcze wysoka emisja.
Zgadza się. Powiedzmy te wszystkie punktowe, zwłaszcza źródła emisji, które, które mają swoje receptory powyżej czterdziestu metrów, to jest właśnie tak zwana emisja wysoka, czyli na przykład energetyka konwencjonalna, też fabryki przemysłowe.
Teraz tak naprawdę już wiemy, co możemy każdego dnia zrobić, żeby no, wpłynąć pozytywnie na to, żeby ta jakość powietrza była po prostu dobra. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.
Dziękuję.